Tam znaleziono, jak wynika z tego materiału w gazecie, ale nie ukrywam, nie ukrywam, zespół parlamentarny posiada tę wiedzę niezależnie od tego, co opublikowano i z źródeł zupełnie niezależnie. I dysponujemy tą wiedzą. I mamy ją. I mamy ją od osób, które tam na tym terenie pracowały i które doskonale wiedzą, co znaleziono i w jakiej ilości znaleziono. Na samych siedzeniach, na sześćdziesięciu trzech siedzeniach znaleziono ślady materiału wybuchowego. I żeby ktoś nie sądził, że można nam wmawiać, że to były ślady po żołnierzach, którzy, którzy latali do Afganistanu i mundurami pobrudzili śladami trotylu te siedzenia, to chcę powiedzieć, że także na skrzydłach znaleziono i wśród płaciu znaleziono. Bardzo rzadko żołnierze latają na skrzydłach Tu sto pięćdziesiąt cztery. Naprawdę. Jeżeli ktoś sądzi, że można nam wmówić, że to były wyniki śladów żołnierzy, którzy z lub do Afganistanu lecieli, to pytam, co te ślady robią w tym miejscu, gdzie wcześniej eksperci wskazali miejsce eksplozji, miejsce wybuchu na skrzydle. Dlaczego tam był ten ślad? Co tam, kto tam siedział, żeby mógł, mógł yy, pozostawić te... Tam znaleziono nie dziesiątki, nie tylko setki śladów materiałów wybuchowych. W takiej ilości, że jak mówi nasz informator, te przyrządy, które badały, zatykały się, bo taka była intensywność materiałów wybuchowych, które odnaleziono. Jak Państwo pamiętacie, pan prokurator, pan prokurator Szeląg trzydziestego października wprost do kamer powiedział, nie stwierdzono materiału wybuchowego. Nie minął miesiąc, gdy przyprowadziliśmy na posiedzenie Komisji Sprawiedliwości ekspertów, którzy budowali te urządzenia, które tam używano, którzy je budowali, którzy je, którzy je sprzedają i którzy za nie gwarantują, bo biorą za nie od nas jako podatników duże pieniądze. Dopiero w obliczu zeznania, świadectwa tych ekspertów, tych techników musiał pan Artymiak i pan Szeląg powiedzieć tak, te urządzenia stwierdziły obecność trotylu. I dlatego o tym mówię. To jest dowód ostateczny wskazujący, że hipoteza eksplozji i hipoteza, co za tym idzie, zamachu musi być główną hipotezą, według której, która ma być badana w związku ze śmiercią prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego i prawie całej elity państwa polskiego. Bo trzeba na koniec powiedzieć jeszcze dwie rzeczy. I one muszą zostać powiedziane.
W dziejach państw i narodów nie było takiej tragedii jak to, co Polskę spotkało dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Nam jest to trudno sobie wyobrazić i trudno na co dzień żyć z taką świadomością, że jakby dotykamy tak straszliwego zła, że jesteśmy ludźmi, którzy żyją w obliczu i pod parasolem niejako, pod naciskiem tak potworne, takiej potworności, jak zamordowanie prawie całej elity wielkiego europejskiego narodu. Ale tak się stało i musimy się z tym zmierzyć. I musimy to wyjaśnić, bo jeżeli tego nie zrobimy, to nie tylko uchybimy ich pamięci, to nie tylko będziemy mieli na własnym sumieniu, to będzie ciążyło na naszym sumieniu płacz wdów i płacz tych, których oni osierocili, ale także będziemy ponosili konsekwencje sytuacji, w jakiej będą żyły nasze dzieci i nasze wnuki, bo nikt nie będzie szanował takiego narodu i nikt nie będzie poważnie traktował takiego państwa, który pozwala na to, by tajemnica śmierci jego elity przeszła do, w niepamięć. Dwa tygodnie temu został dziewiątego grudnia, nawet nie dwa tygodnie temu, został opublikowany, został opublikowany komunikat rządu, rządu państwa Bośnia, który stwierdził, w którym to komunikacie stwierdzono, że w związku z odnalezieniem dowodów, że śmierć pana prezydenta Trajkowskiego, który w dwa tysiące czwartym roku zginął w katastrofie samolotowej na podejściu do lądowania w Bośni, prezydenta Macedonii, była najprawdopodobniej zamachem będącym skutkiem uderzeniem rakiety Ziemia-Powietrze. I w związku z tym rząd Bośni zwraca się do Stanów Zjednoczonych, do Anglii, do Francji, do Niemiec i do wszystkich państw bałkańskich o powołanie międzynarodowej komisji w związku z tym, iż najprawdopodobniej prezydent Trajkowski zginął w zamachu, którego sprawcy dotychczas są nieznani, ale którego okoliczności wszystkie wskazują na zamach. Tak te sprawy rozwiązuje się w Bośni. W Bośni, proszę Państwa, które to państwo istnieje już dzięki Bogu od dwunastu lat, prawda, ma długą, długą historię, dwunastoletnią jako, jako państwowość i które tak traktuje normy i obowiązki, przed którym staje, bo to na jej terytorium, na terytorium Bośni do tego zamachu doszło, więc oni powołują Międzynarodową Komisję. W Polsce, gdy z panią minister Fotygą, gdy pani minister Fotyga, a ja jej miałem zaszczyt towarzyszyć, pojechała do Stanów Zjednoczonych, żeby rozmawiać Z parlamentarzystami amerykańskimi na temat powołania Międzynarodowej Komisji, rzecznik rządu pan Graś uznał za stosowne powiedzieć, że to się ociera o zdradę stanu. Zdradą stanu jest dochodzenie do prawdy, zdradą stanu jest proszenie o pomoc naszego sojusznika, zdradą stanu jest wytrwałe badanie, jak to się, jak to, jak, jak, jak do tego doszło. Nie jest zdradą stanu oddanie y, całego śledztwa w ręce rosyjskie. Nie jest zdradą stanu rezygnacja z dochodzenia do prawdy. To wszystko zdradą stanu nie jest. Zdradą stanu jest próba dochodzenia do prawdy. Tak wygląda przeszłość tej sprawy. Mówię świadomie przeszłość, bo mam nadzieję, że coś się zmieni. Niecały tydzień temu wraz z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim miałem zaszczyt przedstawić propozycję publicznej debaty, publicznej dyskusji na jednym z uniwersytetów warszawskich. Oba uniwersytety wyraziły już zgodę, chcą współorganizować tę debatę. Może się ona odbyć w wielkiej auli jednego z tych uniwersytetów, w obecności widzów, w obecności kamer telewizyjnych. Jedna z ogólnopolskich telewizji wyraziła zgodę na transmitowanie tej debaty. Każdy z ekspertów strony rządowej będzie mógł przedstawić wszystkie swoje racje, przeprowadzić cały wywód i przeprowadzić cały dowód, ale także zrobią to na takich samych, równych prawach eksperci zespołu parlamentarnego. Jest zgoda profesora Biniendy, jest zgoda profesora Nowaczyka, jest zgoda pozostałych, yy, pozostałych ekspertów. Przyjadą wtedy, gdy nastąpi, yy, gdy nastąpi aprobata z drugiej strony, a nawet jeżeli nie nastąpi, my i tak tę debatę przeprowadzimy. I tak będziemy chcieli całej Polsce i światu przedstawić dowody, które doprowadziły nas do konkluzji, jak zginął prezydent Rzeczpospo- Rzeczpospolitej. Konkluzji potwierdzonej przez odnalezienie śladów materiału wybuchowego. Mam nadzieję, że eksperci strony rządowej nie odmówią, że będą gotowi stanąć i bronić swoich racji, że pokażą, w jaki sposób doszli do wniosku, że trzydziestocentymetrowa brzoza doprowadziła do tej tragedii, że wyjaśnią nam, dlaczego już piętnaście minut po tej tragedii pan minister Sikorski telefonuje, ma czelność telefonować do premiera Kaczyńskiego, mówiąc mu, że wszyscy zginęli i że prezydent Kaczyński zginął. Ale jego ciało zostało znalezione dopiero po pięciu, sześciu godzinach.
To jak mógł pan Sikorski wiedzieć, że pan prezydent zginął? Jak można było w ogóle wiedzieć po piętnastu minutach, że sto osób zginęło? Czy przeszukano ten teren? Czy przeszukano ten wrak? Czy zbadano każdą z ofiar? Przecież tak nie było. Przecież tak nie było, ale rzeczywiście jest prawdą, że komunikat rosyjski już po kilkunastu minutach mówił: wsie pogibli. Wsie pogibli i karetki odjeżdżały z powrotem po piętnastu minutach. Nikogo nie zbadawszy, nawet nie sprawdziwszy, czy jeszcze puls tych ludzi, czy oddychają jeszcze. Jest takie powiedzenie wśród tych, którzy się zajmują wielkimi katastrofami, że w wielkich katastrofach nadzieja umiera ostatnia, że szuka się nadziei przeżycia do ostatniego momentu, że z psami się przez dni, godziny i dni chodzi, żeby zobaczyć, bo może gdzieś jeszcze ktoś przetrwał, może jest szansa na jego, na jego uratowanie. Prezydentowi nie dano szansy. Tutaj nadzieja umarła pierwsza, nie ostatnia. Otóż pamięci tego właśnie strasznego wydarzenia, z tego względu mamy obowiązek dojść do prawdy, zbadać każdy szczegół i bez względu na to, co będzie mówił e, pan prezydent Bronisław Komorowski, i bez względu na to, jakie dyspozycje, a ostatnio wydawał dyspozycje, przedwczoraj, przepraszam, w wywiadzie powiedział, że oczekuje na spotkanie z prokuratorem generalnym Seremetem i e, uważa, że Seremet ma udowodnić, że tam nie było materiału wybuchowego. No ciekawe, jak pan prokurator Seremet będzie udowadniał, że nie było coś, co było. To bardzo interesująca, to taka, że tak powiem, logika no, ze świata i z rzeczywistości, która dzięki Bogu zakończyła się podobno w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. On będzie udowadniał, że nie ma to, co jest. Otóż mam nadzieję, że to się już nigdy więcej nie powtórzy. Mam nadzieję, że eksperci pana Donalda Tuska siądą do stołu, pokażą swoje dowody i przyjmą y, analizę, która zostanie przedstawiona, a cała Polska będzie mogła to oglądać i wyrobić sobie obiektywną opinię. Moderować to będą profesorowie uniwersytetu, nie politycy. I najwyższy czas, żeby skończyć z kłamstwem smoleńskim, bo my musimy odbudować Polskę na prawdzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.